Czas płynie. A ty jeszcze tu nie byłeś? Unikalna, wyjątkowa szkoła antywirusowa AV-School. Nowe źródło wiedzy IT. Każdy znajdzie tu coś dla siebie. Nowości z dziedziny informatyki. Bezpieczeństwo w cyberprzestrzeni. Międzynarodowe wydarzenia. Ciekawe przedsięwzięcia. Kreatywne konkursy. AV-School. Nowe źródło wiedzy IT. Nie trać czasu. Poszerzaj horyzonty. Kreatywna szkoła IT. AV-School z myślą o Tobie.